Dzisiaj Wigilia Paschalna, celebracja bardzo długa, która rozpoczyna się od momentu poświęcenia ognia. Ognia, który będzie nam służył do tego, aby odpalić paschał i z tym paschałem uroczyście wejść do kościoła. Paschał wkracza do kościoła, który jest ciemny, po to, aby po kolei rozjaśniać poszczególne miejsca świątyni, niczym Słowo Pańskie, które w poszczególnych miejscach świata powolutku, powolutku kiełkowało i było siane, tak iż w końcu oświeciło całą ziemię. Wchodzimy z paschałem, symbolem Chrystusa zmartwychwstałego. Na cześć paschału, na cześć Chrystusa, diakon lub kapłan odśpiewa egzultet, czyli uroczyste orędzie wielkanocne, w którym będzie chwalił tę świecę, w której będzie podkreślał walory, dlaczego właśnie należy być szczęśliwym, dlaczego aniołowie mają być z nami szczęśliwi, że Chrystus nas odkupił. Potem przejdziemy do czytań. Zobaczymy całą historię zbawienia. Od początku aż do momentu, kiedy Chrystus nas odkupił. Zobaczymy, czemu w ogóle był grzech na świecie. Zobaczymy, czemu Chrystus musiał do nas przyjść. Podkreślimy też ten walor Izraela, który oczekuje Mesjasza, który czekał na wyzwolenie. Zobaczymy też w Ewangelii tę historię, taką, można powiedzieć, wielką nadzieję dla nas wszystkich, że Chrystus zmartwychwstał dla nas, że On żyje, bo jest Bogiem, bo jest z nami. Dał nam przykład właśnie w kontekście zmartwychwstania, że to jest nasza przyszłość. Potem przejdziemy do momentu liturgii chrzcielnej, odnowimy nasze chrzcielne przyrzeczenia po to właśnie, aby tę łaskę chrztu w nas odnowić, w sobie odnowić, po to, by sobie uzmysłowić, że całe misterium zbawienia było też właśnie po to, abyśmy my mogli brać udział w liturgii, ale do liturgii nas wprowadza chrzest, a chrzest z kolei jest sakramentem odrodzenia. I to tak właśnie bardzo ładnie łączy wszystkie elementy ze sobą. W końcu dojdziemy do momentu, kiedy będziemy mieli mszę świętą. Tutaj już ją odprawimy. Będzie to msza w nocy. Pierwsza msza Zmartwychwstania Pańskiego. Msza, podczas której będziemy już świętowali z Alleluja i z innymi takimi radosnymi śpiewami właśnie to, że Pan zmartwychwstał. I tak, jak podczas chwały na wysokości Bogu Wielki Czwartek dzwony potem zamilkły i organy, tak tutaj od tej chwały one znowu będą głośne, znowu będą dawały swój dźwięk. I tak dojdziemy do momentu liturgii komunii, do momentu właśnie, w którym nastąpi procesja rezurekcyjna. Procesja, w której obwieścimy całemu światu, że Bóg Chrystus żyje, że zmartwychwstał, że jest z nami i że zapowiedź, którą dał nam Pan Bóg, się właśnie spełniła i to będzie na nowo naszym przeżyciem, naszym uczestnictwem. A potem z tą radosną nowiną, że Bóg żyje, że Bóg jest z nami, że Chrystus dał nam ten przykład i te wielkie łaski, pójdziemy do naszych rodzin po to, aby wspólnie spożyć wielkanocne śniadanie.